Cześć, to znowu ja, The Rabbit. Witam was w Zagrajmy w AfterFall INSANITY. Tak, to jest e, gra polskiego studia, nie pamiętam jakiego. E, tak, zakupiłem to w... No, było to razem z C D Action. Pff, mam w sumie. Czemu by tego nie nagrać? E, z tego co czytałem, to jest survival horror, a ja chyba kiedyś coś mówiłem na temat horrorów. Ym, jak oglądam horror, to ja się nie boję, ja, dla mnie to jest komedia, a jak gram, to sram w gacie. Yy, na pewno by to wszystko wam ładnie pokazało Ym, z kamerką, ale, ale, ale nie mam. Nie mam kamerki. Yy, jakbym miał, to bym dał jakiś wróg e, ekranu, ale nie mam. Dobra. Yy, zaczynajmy. New game. Dam sobie... A, polecimy na medium, a co tam? Many elements of the shelter equipment were produced in standard colors of the Republic. Okej, okej. Aha. Mhm, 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 mhm. No generalnie tu czytałem, że to jest... Um, ta gra jest osadzona w czasach y, trzeciej wojny światowej. Secret Polish Project, The Afterfall. Aha. Dobra, to jest jakiś sekretny polski projekt. Przepraszam, że to nie jest po polsku. Coś słyszałem, że jest jakieś spolszczenie, ale nie ściągałem. Underground. Generalnie to chodzi o to, że e, jest e, świat w... Bomba nuklearna wybuchła. Mm, co jeszcze?
I don't feel that bad at all.
A.
I don't know.
I don't know.
Everyone has this confinement syndrome, you know? Feeling isolated, trapped, longing for the sun and all. Funny, I don't feel that way. And it seems like I'm the only one who doesn't.
<laughs> Ta se gada, ten se śpi.
But my knowledge of the world is limited to these walls.
Daisy.
Day zero wasn't the best time to be born. I don't want Sound cold, but we all have our own problems.
Ja, a, a ty, ona musi naprawdę em, bardzo interesująco rozmawiać.
Mine aren't There's really nothing to complain about, except for, well, listening to the other people complaining all the time.
A, ona jest chyba zarażona, czy coś.
I don't really need these sessions, but the Colonel is very specific about regular examinations to check.
Ona ma czerwone jakieś oczy. Dziwne.
That's why. Hey, are you listening to me, Doc?
Hmm?
Dok? To doktorek?
Sorry, I might have missed something. Can we finish tomorrow morning?
Um, okay, I guess.
E.
I've not been sleeping well lately, and I've only eight patients today.
Jezu, wiecie, dostała ta gra bardzo mm, niską ocenę, nawet tak pięć zero.
I understand. I guess you must have some reasons to be tired.
W pięć zero na gry online, pięć w tym. Hmm. Ciekawe. Jesteśmy w podziemiach. Świat został e, rozwalony przez bomby nuklearne, wszystko popromieniowało. I teraz jesteśmy w... Hmm. W, w, w podziemiach. Generalnie co czytałem, żeby tak bardziej nie spoliować, sp-, e, sam dużo nie wiem, to będzie zagrajmy wy na ślepo, nie grałem w to. Generalnie, że mm, z, jakaś zaraza się wedrze, ale to chyba później. Dobra, idziemy sobie. Y, generalnie trochę sztywno się te postacie ruszają, ale to chyba pierwsza jakaś taka debiuto-, debiutancka gra ze studia tego polskiego. Tak dziwnie, tak dziwacznie. Dobra, idziemy, chyba tu.
Surprise, surprise. Door won't work, just like the therapy.
Let me see.
Okej, okej, F to skip. Use. Use.
Damn it! Let's hope at least my P D A still works.
Use. Okej. Find your P D A. Dobra, P D A to pewnie jakiś taki karta, karta dostępu. Jak mnie mam? Gdzie? No to gdzie ty masz tego P D A? Chyba tam będzie. Ciekawe, ciekawe. Będę srał, bo jak tu będą potwory, to ja będę wrzeszczał. O, w ogóle nawet pianino to mają. Wow, ale tu dziwne, że tak wszystko jest w takich czerwonych kolorach, czerwono-białych kolorach. Wow. Picking up items, okej. Co tu jest? O! Ale music. Fajne, ale interaktywne to jest. Co my tu mamy? Karta jego i pilot. To nawet można tu oglądać. To pilot był? Eee, nic nie działa. Ale, ale on to, pa-, patrzcie, jak on to świetnie używa. Nawet się nie sch-, nawet tego nie dotyka. Dobra. Okej, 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 okej. To navigate, spoko. O Boże, kto mi tam pisze? Nie będę odpisywał. Ym. Okej. Co to jest?
Hack the door. A, to jest, a to jest jakiś G P S. To jest. A, przepraszam, nie, że będą, nie jest to w pełnej jakości, to jest jakość siedemset dwadzieścia p, mogę trochę większą dać, ale wtedy strasznie dużo, du-, dużo miejsca zajmuje to na dysku. Nie bym nie wyrobił po prostu, będzie tylko siedemset dwadzieścia p, nie będzie full, full H D. Full H D.
Doc,
Tak, tak.
Yes? Yes, Doctor Tokai here, but
you're a shrink, aren't you? Do you have a minute?
now's not a good...
It's not that I didn't try. It took some time to make up my mind, but it sure felt great to do something about it at last. It felt just like a birthday. You're not saying anything. What's on your mind?
I'm usually the one to ask this question.
You sound tired, Doc. Go back to sleep.
O, ja pierdzielę. Dobra, poczekajcie chwilę. On...
Who the hell was that? Sounded like a real nut job.
Mm, na job. Dobra, poczekajcie.
Where did she... How?
Poczekajcie chwilę. Ja tu y, za chwilę y, wznowię nagrywanie. Dobra, jestem. Y, ktoś mi oczywiście musiał pisać na Skype'ie. Dobra. Y, generalnie nasz facio się zdziwił, jak ona prze-, wyszła stąd. Dobra. Już. I tu y, generalnie też słyszałem, że tu się hakuje, y, że się trybiki wystawia W A S D i tak dalej. Okej. I co mam tu zrobić? I jak to się robi? Tu chyba trzeba trafić. O, aha, tak, tak to się robi, dobra. Aha. Musiałem tam jeszcze S nacisnąć. Co to jest? What the f... Aha, to są jakieś odkurzacze, tak?
I killed
Dobra. Czytałem, że to podobne jest do Dead Space'a, nigdy w to nie grałem. Mnie też odkurzysz?
London.
Fajny ogonek mają.
It's fine.
Wow. Swag. Good morning, Shelton. Nie wiem, kim ten Shelton jest, chyba jakiś ważny człowiek. No i gdzie ja mam iść? Hmm. Może to w P D A pisze.
I'd kill for some Silesian Dumplings with meat.
Gdzie mam iść? Tam, tak? Tam mam iść, dobra. Aha, dobra, spoko.
Attention, tram number five, connecting the tram
Attention. Wow! A jest jednak, jest jednak po pol... Aha! E, Q.
with the recreation center is arriving at platform number three.
Okej. A to po polsku niby piszę, pla, pisze, widzicie, widzicie, plac centralny. Wszystko po polsku, ale oczywiście nie zrobili Polacy, nie dodali do C D Action po polsku, żeby pisało po polsku. O, już widzę, że to jest bullshit. Tu się da? Ja nie mogę, checkpointy są. O, ja nie mogę. Oj, ścięło coś.
I need a little pick-me-up.
Hm. Patrzcie, jak on rękę wykrzywił. Ja. Przestrzeganie zasad B H P.
Shit.
Shit.
Hi, Albert. Kick it. That usually works.
<laughs> Tak, kopnij to.
Well, not today, apparently.
Looks like it's the bar for us. Come on.
Hm. Dobra.
What's going on, man? No offense, but you look like shit. Rough night, huh?
Well, I think my dream job's getting to me finally.
Believe me, I know what you mean. I feel like this cog in the machine, you know?
No, będziemy drunk, jak to na Polaków przystało.
It makes sense when you look at it, helps maintain order.
<laughs> Głupie stereotypy.
Yet, people are depressed. I think the Colonel planned it all wrong.
Na razie
But you're the shrink.
Aid for energy.
cie-, nic
You know all this.
Energy for you.
ciekawego się nie dzieje tu. Na razie sobie tak przechodzimy.
We're all that's left of humanity, and a bunch of malcontents at that. Doesn't bode well for the new civilization.
Anyway, what's up?
<laughs> You forcing small talk?
Right. Nice weather we've been having lately, don't you think?
Ha, true. But that plutonium rain this morning ruined my barbecue plans.
Man, I hate this place.
Yeah, me too.
Ale, ale ta mimika twarzy!
If it weren't for Katarina.
Ja nie mogę, ale trochę zwalili to wszystko.
Um, yeah. How's the situation anyway?
He's not avoiding me like other people, so I can't really complain.
Ah, uh, don't let it get to you. It's the price of being a shrink. You're collecting people's thoughts for the Colonel.
On w ogóle mruga tymi oczami? A mruga.
No wonder they're avoiding you. But I'm glad you're together now. It takes the edge off a bit when you have someone by your side.
Anyway, thanks for the advice about the brainwashing.
No jego chociaż twarz normalnie jakoś tak wygląda.
I meant it, I think genuinely I need it.
Ale ich to mi się nie podoba kompletnie.
Guess I should use that in my therapy. Stress relief through violence. <laughs> Sounds pretty catchy, don't you think?
Hm.
Attention! Albert Tokaj is to be detained immediately for crimes against the Republic.
Wow.
What the fuck?
Uh, I'll explain later. It's bullshit.
Maybe so, Doctor Tokai, but it won't be Mister Gopher you'll be explaining this.
Yy, co, co tu tak leje?
Please do not resist.
Fist fight. Tak.
Are you sleeping, Doc?
O, dawaj. Sz, chodź tu.
What do you say to that, Doc? Shock therapy working for you?
Wow.
Analyze this.
Finishing, dobra. O!
How do you like that mess?
Attention, everyone is to stay in their rooms or recreational areas
Hmm. Free fight attack. Aha.
until further notice.
Okej. Okay. Zawsze to chciałem zrobić. Je, a, jebut, masz. W twarz. W mordę. Giń. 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 Giń, ciulu. Ła. Zajebiste. <laughs> Zajebiste. No, dobra. Spierdzielamy dalej. Ciebie też mogę uderzyć? Ła! Czekajcie, trochę jest chyba za głośno. Trochę to jest za głośno. Tak. To... Może to w voice'ach jest. Dobra, to se zmniejszę. Tak, jakoś tak dziwnie tak głośno to. Dobra. Spierdzielamy. Mam w łapie rurę, nie zawaham się jej użyć. Gdzie mam iść teraz? Tym. No pewnie, teraz nie działa, nie? Jakby, jakby inaczej. Hammer. Ło! Mam młotek. Trz. Po twarzy go, po twarzy go. Po twarzy go. Chodź tu, chodź tu. Ale on jest trudnym przeciwnikiem. Powiem, strasznie się namę... Męczę się. Bij go. Drz. W mordę.
Oh, he might be after her too.
Where is Carolina? Pacyfikator, nie chcę. E, gdzie mam iść? E, find Carolina, dobra. Pewnie mamy iść tam. Jak znam życie. A, pewnie czy... No. Dobra, już myślałem, że coś się dzieje. Hmm.
O, checkpoint activated. Ym, dobra, tu se skończymy ten odcinek. Nie wiem, ile minut trwał. Chwilkę poświęciliśmy na taki, na taki początek jest. Więc y, mam nadzieję, że wam się podobało, podobało. Mam nadzieję, że wam się podoba ta gra. Nie wiem, y, zobaczę, jak mi się będzie podobać. Zrobię takie podsumowanie na koniec serii. Ech, i do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Afterfall Insanity. Do zobaczenia.